Siemanko, siemanko. Witam ponownie z mojego garażu. No i co? Przymiarki. Przymiarki, żeby zobaczyć, jak to siedzi na Wumeranie. Właśnie felgi udało mi się kupić. Także dziewięć cali, szesnaście, dziewięć cali szerokie, szesnaście cali wysokie. Także dość fajnie, dość fajnie to będzie wyglądać. Kurczę, no na razie jeszcze koza, ale zawias też już mam. Także sporo, sporo się wydarzyło, można powiedzieć, w przeciągu tych dwóch tygodni. No bo udało mi się parę rzeczy kupić. No i co? Tutaj błotnik dostałem od kolegi Piotrka. Piotrek, pozdrawiam. Wiem, że oglądasz. No i co? Plan jest taki, żeby zająć się tymi błotnikami. Właśnie lewy i prawy. Żeby zająć się tymi błotnikami. Zapodkładować, może pomalować. No zobaczymy, jak czas pozwoli. No i co? No i jakoś to powoli pchać do końca, nie? No to ile jeszcze to auto będzie stało, kurczę, aż mi się nie chce nawet myśleć. Także no co, no szkoda. Szkoda gadki, biorę się za rozbiórkę z powrotem tych, tych błotników, ściągam te wumerany. No i jazda z papierem, ze szlifowaniem i tyle, nie? No i tak, moi drodzy, biorę się za matowienie błotnika. Ale myślę, że zrobię to w ten sposób, że po prostu nie będę go czyścił tam nie wiadomo jak, tylko po prostu no spróbuję, spróbuję to zapodkładować na ten kolor. Z racji też, że błotnik jest oryginalny w sumie, bo tam nie, nie widziałem na nim, żeby jakieś tam naprawy albo drugie malowanie, żeby na nim było, tylko po prostu farba jest oryginalna na nim. Także skoro ona się dobrze trzyma, to po co ją rwać? No wiadomo, że tutaj gdzieś jakieś obicia były, tu czy tutaj będę musiał troszkę szpachli dołożyć. No ale no to mówię, to są szczegóły w zasadzie. No i nie zamierzam się tutaj nad nim, nad nim się tutaj spuszczać, że tak powiem. Też nie będę tutaj nie wiadomo jak przykładał się do tego rantu z racji tego, że on będzie wycięty pod Wumerana właśnie, także on będzie dość, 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 dość tutaj dość daleko będzie wycięty, więc nie będę się tutaj nad nim rozczulał, ani tutaj w ogóle się tym przejmował. Ale wytnę go dopiero wtedy, jak błotnik już będzie przygotowany typowo pod podkład, bo, bo teraz jak go dociskam, to ten rant mi trzyma, że on jest taki sztywny, nie wygina się tam nie wiadomo, nie wiadomo jak, po prostu nie pracuje. No, no i co?
Na chwilę obecną jest tyle zrobione. No i co? No jadę dalej. Papier ścierny na oscylacyjnej sto osiemdziesiąt, żeby bardzo tego nie podrapać, nie, nie porysować tego, żeby później, kurczę, nie trzeba było lać podkładu trzy warstwy, żeby to wszystko wyprowadzić fajnie. No i co? Zobaczymy. No, szpachla poleci. Później podkład akrylowy i już. Zobaczymy. Jeszcze muszę ten drugi błotnik też sobie tutaj ogarnąć, także, ale to na spokojnie. Najpierw, jak to się mówi, po kolei wszystko. Także nic, zabieram się do dalszego działania i czyścimy. No, ja tu zadowolony, już wszystko fajnie, pięknie, cacy. Zapomniałem, że trzeba dziury zaspawać. No, ale na szczęście już ogarnięte, raz, dwa, trzy. No i co? Lecimy dalej z tematem. Czekam troszkę, aż wystygnie, przyszlifuję. No i wtedy, no tutaj to by pasowało epoksydem siurnąć. Ale kurde, chyba mi się skończył. Także no nic, najwyżej przygotuję sobie drugi błotnik. Yy, dzisiaj, a jutro skoczę po prostu po epoksyd i z rana to zapodkładuję tym epoksydem. No i co? I będę leciał ze szpachlą. I myślę, że w tym tygodniu błotniki na gotowo, na gotowo się zrobi. I może w niedzielę je już założę do budy. Ciekawe, co to, co to z tego wyjdzie. No nic, biorę się za działanie. A więc tak, błotniki po dłuższej chwili wyglądają tak. Już przygotowane pod podkład epoksydowy. No bo wiadomo, szpachlę kładziemy na epoksyd. Chociaż tak w zasadzie to mam w planach zrobić sobie coś takiego, żeby położyć bezpośrednio szpachlę na blachę i ciekawy jestem, jakby to, jakby to wytrzymało, ile czasu. W zasadzie chyba zrobię sobie coś takiego.
Taki, taki teścik mały, ale to tam na jakimś mniejszym elemencie może, może na yy, taka blacha, co pod zderzakiem idzie, no nie? Łączy dwa błotniki tu z przodu. Także tam sobie coś takiego spróbuję, no i zobaczymy, jak to wytrzyma. Właśnie chodzi o to, że ta blacha jest narażona na właśnie uderzenie jakichś kamieni, no bo ona jest nisko pod zderzakiem, więc, więc zobaczę, jak to będzie wyglądać. No, także tutaj, jak widać, na tym błotniku już ktoś coś gdzieś tutaj jakiś był. Eee, jakieś coś tam miał robione. A tak szczerze mówiąc, szklić po szklarzu, no to kurde, różnie to wychodzi, wiem sam po sobie. Także zobaczymy. No nic, szkoda, szkoda czasu. Biorę się tutaj za mycie i będę podkładował. No tutaj nie, nie, tutaj w ogóle tego nie, nawet nie ruszałem, bo tutaj będzie ten łuk będzie tak wycięty z racji tego, że wumeran idzie wyżej. No i żeby dziewięciocalowa felga weszła, nie? Żeby nie obcierało. No, także no co. Szkoda gadki. No i trzeba podkładować. No, także zapomniałem o najważniejszym, bo miałem podkładować. No ale oczywiście zapomniałem o rajstopie. No i teraz, no niestety, ale zapodkładuję chyba jutro. Musiałem te wszystkie takie punkty, gdzie rdza wychodziła, no i tutaj po tym spawaniu oczywiście też, też sobie rajstopem porobiłem. No i co? No jakoś to tam będzie, będzie wyglądać. No, zobaczymy jutro, także, także podkładowanie będzie w dzień następny. Także na razie uciekam. I tak, błotniczki zapodkładowane epoksydem. Także już nam tutaj nie będzie się rdza pojawiała, przynajmniej na pewno w tych, w tych miejscach tam po, pod szpachlą, bo to wiadomo, że warto sobie to zabezpieczyć, żeby za chwilę nie robić od nowa. No, także tak to wygląda na obecną chwilę. No i co, ono musi wyschnąć. I będę nakładał szpachlę i będę czyścił później. Także no nic. Musi to chwilę stanąć. No kurczę, piękna pogoda. To chyba zaszalejemy. Przyniosłem maskę. No ta maska tam w miarę prosta, tam dużo, dużo tam dosłownie dwa dołeczki chyba ma. Gdzieś tu mniej więcej. I jeszcze gdzieś jeden widziałem, o tutaj. Także kurczę, z maską myślę, że poleci fajnie. No, dumny byłbym z siebie, jakbym tą maskę jeszcze dzisiaj, znaczy dzisiaj w sensie, no w, za jedną robotą razem z błotnikami pomalował. No kurczę, fajnie by było. No ale no nic, zobaczymy, jak czas pozwoli. Także szlifuję jeszcze maskę.
No i tak, błotniki przygotowane do podkładowania podkładem epoksydowym. Jak widać, sierpy już powycinałem. Wyciąłem je teraz, dlatego że cały ten rant dobrze by było, żeby był właśnie też zapodkładowany epoksydem, żeby on później nie rdzewiał. Jak ja tam sobie jeszcze, jak już będzie na auto za, zamontowane, to ja sobie tutaj jeszcze tak, e, nie wiem, jakimś smarem czy czymś tak, takim woskiem sobie tutaj wysmaruję to wszystko, żeby mi to po prostu rdza tego nie łapała. No ale no to wiadomo, jak już będzie polakierowane, to też będzie troszkę inaczej. No, także tu wszystko już przygotowane, yy, wyszpachlowane, tam, tam wiadomo, szpachla, pod szpachlę podszedł podkład epoksydowy, ten, ten z, yy, ze spraya, no ale tutaj już polecę z pistoletu, żeby po prostu zalać to jak najgrubiej się da, żeby to zalać jak najgrubiej się da, no i żeby później, wiadomo, przy matowieniu, żeby było z czego ścierać, jakieś tam ubytki, dziurki, ryski, wszystko, żeby mi to za, e, się zasklepiło, no nie? E, także no nic, no w tym momencie muszę to e, odtłuścić jeszcze, umyć e, ekstrakcyjną, wiadomo, żeby, żeby to wszystko fajnie odparowało z tego kurzu i tak dalej. No i co? Podkładuję, nie? Szkoda gadki, dobra, biorę się za robotę. No i zapodkładowane. Kilka chwil i po robocie. Jak widać, bardzo grubo nałożyłem podkładu epoksydowego. No tak chciałem po prostu, żeby było z czego ścierać. Myślę, że spokojnie setką, setką epoksydu, ponieważ epoksyd się rozrabia jeden do jednego. Także setka, setka podkładu i setka utwardzacza spokojnie, spokojnie by wystarczyła na zapodkładowanie tego typu dwóch błotników. No ja tutaj wlałem sobie e, półtorej setki. No uważam, że ciut za dużo, ale, ale po prostu no, gruba warstwa tego podkładu poszła, także na pewno będzie z czego, z czego ścierać, nie będzie przetarć, myślę. E, no i co, później będę musiał podkładem akrylowym to sypnąć na czarno, no i później już lakier. Także, także wyszło to tak.
No i co? Czekam do jutra, zostawiam to na noc. Jutro rano sobie przyjdę, zobaczę, jak ten podkład tutaj wysechł. Piecyk zostawiam odpalony, żeby tutaj było ciepło. Temperatura na dworze niby na plusie, no ale, ale lepiej to dogrzać. No i co? Na dzień dzisiejszy to na tyle. No i jutro przychodzę i działam dalej. No, dzień kolejny i rozpoczynam proces matowienia podkładu epoksydowego. Jest suchy, strukturka taka fajna. Jeden błotnik już się suszy. Już go zmatowiłem. No i co? Następny błotnik. No i będę chciał je zapodkładować już podkładem akrylowym na czarno. No i dzisiaj wieczorem zobaczymy zresztą, jak wyschnie ten podkład, bo dzisiaj dość ładna pogoda, także mam nadzieję, że będzie fajnie wszystko schło. E, to dzisiaj wieczorem albo po południu zobaczymy, jak wyjdzie. Pomaluję już na gotowo, na czerwono. No i jest jeszcze jeden temat, a mianowicie szykuję maskę. Już wyszpachlowałem w niektórych miejscach tam, co były dołki. No i zobaczymy, może jeszcze ta maska poleci. Fajnie by było, bo dużo by mi roboty ubyło, że tak powiem. Tam maszyna stoi w garażu. No, także nic, dość gadki, biorę się za robotę. No i widzimy się później. No, tak jak już wcześniej mówiłem, maskę też zacząłem przygotowywać. Zapodkładowałem ją od spodu podkładem akrylowym. No wiadomo, została wcześniej zmatowiona. Tutaj ta wnęka cała, tu ja tutaj się nie będę tam nad nią rozwodził, bo tu i tak mam wygłuszenie, także i tak to przykryję, a najprawdopodobniej jeszcze będę wygłuszał tą maskę i tutaj będzie naklejona taka mata. Także tym bardziej, no po prostu nie chciało mi się już tego tam robić i tyle. Podkład użyłem ze spraya, normalnie ten, ten, ten akrylowy, co kiedyś tam używałem, akurat mi został, także tutaj nie będę się nad tym więcej rozwodził. Zapodkładowane jest, jest. Także no nic, czekamy aż wyschnie i biorę się za błotniki, ewentualnie jeszcze tą maskę od góry tutaj sobie przygotuję, ale to już pod podkład ten czarny akrylowy, ale z pistoletu już, nie? Także no nic, zabieram się za robotę.
Tak sobie pomyślałem chwilę, że w sumie mam jeszcze tylną klapę do zrobienia. Właśnie po tym ostatnim babolu, który mi tutaj wyszedł. No i postanowiłem, że może bym upiekł dwie pieczenie przy jednym ogniu. Także raz, że błotniki, to na sto procent muszę je zrobić. Może maskę przed nią. No i kurczę, w sumie dlaczegoż by nie prysnąć całej klapy. Ale klapę jeszcze raz będę malował całą. Już sobie ją zmatowiłem całą tutaj. I całą, całą klapę jeszcze raz będę malował, w sensie tutaj tylko, e, jak to się mówi, z zewnątrz, nie? No tutaj sobie już zapodkładowałem ten, ten cały, e, ten cały, kurczę, bo ja tutaj musiałem rozszlifować to wszystko jeszcze raz. E, no tam się po prostu, nie wiem, lakier zważył czy coś, kurde, no nie mam pojęcia, co się tu wydarzyło, no ale w zasadzie już nieważne. E, także zapodkładowałem sobie już tutaj e, akrylem ten, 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 tego babola całego. No i będę działał dalej. Zobaczymy, jak mi to powysycha wszystko. Także może jeszcze się uda klapę po, po, pomalować. No i błotniki zapodkładowane już akrylem. Także dosychają sobie. No i myślę, że za jakieś, nie wiem, dwie trzy godzinki myślę, że pomaluję już po prostu na gotowo. I jutro będzie montaż. A jak już pomaluję, to jeszcze wezmę się za tą panią. No bo także tutaj po prostu wyszło troszkę więcej roboty niż, niż przypuszczałem, ale to jak zawsze. Także no nic, no ja sobie tutaj to po prostu po, polakieruję, a później wezmę się za maskę, zapodkładuję, no tamtą setkę podkładu, to tam już nie jest problem. No i co, a maskę może polakieruję jutro, także zobaczymy, będzie ciekawy film, dużo będzie się działo. No i proszę bardzo, polakierowałem oba błotniki, udało się, wszystko fajnie wyszło. Nie nagrywałem lakierowania samego, bo w zasadzie no cóż tu dziwnego, zresztą na poprzednich filmach można zobaczyć. Także, także super, bardzo się cieszę, bo proszę bardzo, jeszcze maseczkę się udało pomalować od spodu. Też wyszło super. No i oprócz tego jeszcze tylnią klapę. I tym razem pięknie, bo nic się nie poderwało, nic się nie podniosło. Także tym razem będzie super. Także montaż jutro będzie klapy, błotników. No, a może jeszcze jutro z zewnątrz maskę pomaluję. Zobaczymy, jak to wszystko poleci z czasem. Także jak na razie, jak na razie na tym etapie koniec roboty. Czekam, aż wyschnie. No i jutro montaż. Także następny dzień będę się odzywał. No i tak, błotniki założone. No nie wytrzymałem, żeby tego nie założyć.
Yy, po prostu musiałem, to już jak to się mówi, siła wyższa, ale to myślę, że każdy ze zmotoryzowanych tak ma, że jak coś się fajnie dzieje, to już trzeba od razu jak najlepiej, jak najszybciej, żeby już zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Także no co, błotniki polakierowane, przyłapane tylko tam na trzy śruby, dosłownie, bo on, on jest jeszcze, lakier jest już niby suchy, ale jeszcze taki miękkawy jest. Także nie dokręcam tego do końca, żeby no wiadomo, głupot nie narobić. No i klapę tylną też już stwierdziłem, że założę jeszcze. Wypadałoby założyć szybę. No ale to też już, jak to się mówi, za chwilę wleci. Także no co, mam nadzieję, że oglądało się fajnie. W tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego.